FOSA, czyli Federacja Organizacji Socjalnych Województwa Warmińsko-Mazurskiego, zrzesza ponad 100 podmiotów, które zajmują się wsparciem osób w trudnej sytuacji życiowej. Jej głównym celem jest wspieranie inicjatyw mających zapobiegać wykluczeniu społecznemu poprzez edukację, doradztwo czy realizację wspólnych projektów. FOSA występuje również jako rzecznik interesów tych organizacji, a przez to ich odbiorców.
Bardzo aktywnie jako FOSA włączamy się w tworzenie polityk publicznych na poziomie i województwa, i na poziomie kraju. Jesteśmy rzecznikami no właśnie tych grup, które tak same nie bardzo mogą się przebić, a łatwiej jako właśnie federacja, taka siła, możemy wobec takich partnerów jak samorząd wojewódzki czy na poziomie kraju dać taki silniejszy głos.
W siedzibie FOSY od progu czuć niesamowitą atmosferę. To tutaj spotykają się ludzie, którzy za cel postawili sobie ulepszanie świata, dawanie innym wsparcia, dzielenie się doświadczeniami i pomysłami. Biuro FOSY to zespół ponad 70 osób, psychologów, prawników, doradców zawodowych, którzy w Olsztynie i w terenie pracują z uczestnikami projektów Federacji.
W takich obszarach pracujemy jak aktywizacja społeczno-zawodowa, rozwijamy wolontariat, pracujemy z grupami seniorskimi, z młodzieżą, dziećmi, ale takim naszym głównym odbiorcą to są jednak całe rodziny i ich otoczenia.
Innowacyjne metody aktywizacji społecznej prowadzone przez FOSę to na przykład Job Firma, gdzie można zdobyć kompetencje zawodowe i społeczne, ale również poznać zasady wolontariatu. Takie działania mają dla uczestników projektów konkretne efekty.
Federacja zapewniła mi wsparcie w postaci job firmy, czyli po prostu mogłem spędzić tutaj dużo czasu, dzięki temu nauczyć się wielu ciekawych rzeczy. Zapewniła mi wsparcie także w postaci psychologa, licznych kursów, które pomogły mi po prostu wyjść na prostą.
Pan Mateusz dziś realizuje się zawodowo, fotografując przyrodę. Federacja pomogła również zorganizować wystawy jego prac z dziedziny makrofotografii. Marzeniem pani Luizy, mamy Henia, było natomiast tworzenie unikatowego rękodzieła. Tu również pomogła FOSA.
W FOSie poznałam mnóstwo wspaniałych osób, które tak mnie wsparły, utwierdziły mnie w tym, że idę w dobrym kierunku. Dostałam od nich wsparcie w postaci takich różnych spotkań, warsztatów, szkoleń, to tak zwana szybka ścieżka szybkiego rozwoju, która zakończyła się profesjonalnym szkoleniem w stolarni, dzięki czemu uzyskałam tytuł stolarza.
Pani Luiza właśnie uzyskała dotację na rozwój swojej firmy, ale FOSA udziela wsparcia również organizacjom działającym pod jej skrzydłami.
My jako nieduża organizacja możemy od tych wielu partnerów korzystać z ich doświadczeń, dobrych praktyk, ale też w ostatnim czasie dzięki tej współpracy udało się W ramach partnerstwa uruchomić projekt finansowany ze środków EFS, dzięki którym to środkom wspólnie z Federacją FOSA możemy realizować działania na rzecz rodzin, na rzecz mieszkańców Olsztyna.
Wiele działań Federacji dotyczy aktywizacji osób starszych. To projekty takie jak Akademia Trzeciego Wieku, Silver Sharing czy Aktywni Seniorzy. Interesy seniorów reprezentuje Rzecznik Osób Starszych.
To sprawy ludzkie, sprawy dotyczące braku opieki, braku kontaktu z rodziną. One są najtrudniejsze, złych kontaktów z rodziną. To są najtrudniejsze sprawy, kiedy osoba starsza nie spotyka się w własnym domu wśród swoich bliskich z odpowiednim szacunkiem. Ale równie częste są przypadki komercyjne, czy oszustwa, o których wszyscy wiemy, wszyscy mówimy, a które się bez przerwy zdarzają, oszustwa żerujące na uczciwości osób starszych, na zaufaniu.
FOSA nie zapomina też o najmłodszych. Przy Federacji działa klubik dla dzieci, dzięki czemu maluchy mają profesjonalną opiekę, gdy ich rodzice korzystają ze szkoleń i kursów. FOSA jest otwarta na wszystkich, od najmłodszych do najstarszych, bo jak często można tu słyszeć, w każdym człowieku drzemie wielki potencjał. Wystarczy go tylko wydobyć.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.